Zobacz, mówi się, że kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Albo mówi się, nie rób drugiemu, co tobie niemiłe. W jeszcze innej wersji no mówi się, traktuj innych tak, jakbyś chciał sam być traktowany. Zastanówmy się na sekundę, jaka jest idea właściwie tych formułek. No one zakładają, że oczywistą sprawą dla każdego, takim punktem wyjścia, zrozumiałym samo przez się, jest to, że każdy jakoś tam troszczy się czy dba o siebie samego, że to jest jakoś tam naturalne, zrozumiałe w jakimś egoistycznym czy elementarnym sensie samozachowawczym, tak, że ja sam się będę bronił, dbał o siebie i tak dalej, i tak dalej, z takich naturalnych, odruchowych czy wręcz biologicznych powodów. I to, co te formułki mówią z poziomu już etycznego, no to żeby w ramach właśnie wejścia na ten poziom etyczny rozszerzyć to dbanie o siebie, tę troskę również na innych. Tak? Zobacz, jak ta logika wygląda. Dla człowieka jako istoty biologicznej, no jest, zakładają autorzy tych stwierdzeń, no jest zrozumiałe samo przez się, że trzeba walczyć o samego siebie, kochać samego siebie, yy, troszczyć się o siebie, dbać o siebie. No więc wchodzi etyka i rozszerzamy to na drugiego człowieka, tak? Rozumiesz w elementarny, biologiczny sposób, że nie chcesz czuć bólu, pragnienia, głodu, czy nie chcesz, żeby ci rosyjski snajper odstrzelił głowę, no to tak samo masz dbać, żeby bólu, pragnienia czy ostrzału nie czuł drugi człowiek, ten twój bliźni. I nie, nie wchodzę tutaj w uzasadnienia, czy religijne, czy etyczne, czy jakie. Chodzi o sam ten ruch, tak, że skoro jest oczywiste dla ciebie, człowieku, że masz dbać o siebie, to przenieś to myślenie również na drugiego człowieka. Tak jest skonstruowane wiele zaleceń, czy religijnych, czy świeckich. I teraz uwaga, zobacz, zaskakujący i taki, taki dziwny naprawdę motyw jest taki, że myśmy chyba jako ludzkość już na tyle się z tym osłuchali i oswoili, że często lądujemy w takiej paradoksalnej trochę sytuacji, że o tego drugiego człowieka bardziej dbamy niż o samych siebie. Czy to dbanie o drugiego człowieka, czy szacunek dla drugiego jest dla nas bardziej oczywisty niż szacunek dla samych siebie. Zobacz, tak w praktyce i realnie, no komu prędzej dowalisz, pomyślisz jakieś najgorsze rzeczy i zmieszasz z błotem? Swojego przyjaciela czy samego siebie? Tak? O kim prędzej pomyślisz, że jest porażką, failem i że się nie nadaje? O sobie samej czy o partnerze? Prawda? Ja nie mówię, że ty masz autodestrukcyjne myśli, to jakby nie o to chodzi, natomiast chodzi o to, że wobec bliskich osób, wobec drugiego człowieka, no mamy te blokady, już te blokady jakoś nam się wkodowały w mózgi, tak? I poza chwilą jakiejś totalnej kłótni czy hejtu, no raczej nie powiesz drugiemu człowiekowi, że się do niczego nie nadaje i że jego życie nie ma sensu.
A o sobie samym, czy sobie samej ciągle tak mówisz. Znaczy no, dużo prędzej, może nie ciągle, ale dużo prędzej ci się to wydarzy. Nie wierzę, że nie masz tego problemu, no skoro tego słuchasz, tego podcastu, no to te rozkminy i problemy nie są ci obce. Co z tym zrobić? No myk jest taki, że trzeba właśnie odwrócić tamtą zasadę etyczną, tak? Nie tyle kochaj bliźniego jak siebie samego, tylko szanuj samego siebie i bądź dla siebie takim wsparciem, jakim starasz się być dla bliźniego swego. Bądź sam swoim najlepszym przyjacielem, czy może dokładniej traktuj siebie samego tak, jakbyś swojego kumpla czy przyjaciółkę potraktował. Zobacz, gdyby kumpel, przyjaciółka, gdyby oni przyszli do ciebie do domu, siedli na kanapie i powiedzieli, nie mam już siły, to nie ma sensu, nie chcę już tak dalej żyć, no to co byś zrobił, tak? No typuję, że zacząłbyś jednak wspierać, przykrył kocem, zrobił herbaty i zaczął wspierającą nawijkę, tak? Że okej, w porządku, każdemu się zdarza, jestem tu z tobą, wszystko będzie dobrze. No i wobec siebie samego też taki bądź. Zamiast się, nie wiem, biczować za brak efektywności, czy sobie mówić, mieć wątpliwości, czy się do niczego nie nadajesz, powiedz sobie, mój organizm powiedział tutaj stop, jestem zmęczony, to minie, to są jakieś wątpliwości, ale to nie jestem ja. Powiedz sobie, że będzie dobrze, tak? Wspieraj samego siebie tak, jak wspierasz bliźniego swego. Jeżeli twój bliźni, twój przyjaciel zrobi coś złego, coś mu nie wyjdzie, popełni błąd, no to będziesz raczej pewnie szukał okoliczności łagodzących w rozmowie, jakoś będziesz wspierać, tak, że był zmęczony, może miał trudny dzień, będziesz adwokatem, wsparciem, sojusznikiem. No więc tak samo wobec siebie, no nie bądź wobec siebie surowym sędzią, czy takim sowieckim prokuratorem wręcz, którym czasem naprawdę wobec siebie jesteśmy, tak? No to jest paradoks trochę, ale tak to właśnie bywa, tak, że wobec samych siebie jesteśmy bardziej surowi niż wobec innych, tak? No, więc nie bądźmy, to znaczy wymagajmy od siebie, oczywiście, to nie chodzi o to, żeby klepnąć na kanapę i powiedzieć, że wszystko mi wolno, tylko chodzi o to, żeby mieć wobec samego siebie tę czułość i wyrozumiałość, żeby być dla siebie tym wsparciem, oparciem, sojusznikiem, a nie tylko właśnie tym surowym sędzią. No jest takie piękne pojęcie jak empatia, tak? Czyli zdolność, tendencja, umiejętność współczucia czy współodczuwania i solidarności z drugim człowiekiem. No więc znów magicznie odwróci, to trzeba odwrócić. Miej tę empatię wobec samego siebie. Jeżeli dla siebie samego będziesz maksymalistycznym tyranem, takim surowym sędzią, czy sowieckim właśnie prokuratorem, który ma tylko wymagania nie do spełnienia i wszędzie widzi winy, to właściwie ten sowiecki prokurator mi się tu jakoś sam pojawił, ale to jest dobra metafora, tak, że my wobec samych siebie bywamy jak ten stalinowski śledczy literalnie, tak, że daj człowieka, a paragraf się znajdzie. Sami na siebie zawsze jakoś ten paragraf kręcimy, a naprawdę dla nikogo nie będzie lepiej, że sobie sami dowalimy Ani świat od ciebie tego nie oczekuje, ani nikt inny tego od ciebie nie oczekuje. To jest tylko w twojej głowie i nad tym właśnie musisz pracować. Bądź swoim własnym sojusznikiem, nie rzucaj sam sobie kłód pod nogi, a tym samym zrobisz tymi nogami, a zwłaszcza głową, ogromny krok naprzód. Ja się oczywiście staram z tym podcastem też robić kroki do przodu. Jeśli uważasz, że to ma sens i chcesz pomóc, zostaw follow, zostaw suba, napisz komentarz, daj znać, że ci się podoba. No, jeżeli ci się podoba, podrzuć innym też, zaszeruj, podeślij do znajomych, no bo cóż, nie ma nikogo, kto by nie skorzystał na tym, że sam siebie zacznie bardziej wspierać, co usłużnie podsuwa twojej uwadze myślnik Stankiewicza, czyli te pięć minut wsparcia codziennie.